Siemanko, ludzka synki elo, dzisiaj w odcinku na moim kanale dzisiaj zagraliśmy jakby taką starszą wersję Pet Simulator. Tak, dzisiaj na starszej wersji Pet Simulator, nie wiem, bo to jest od Big Games, tak, Big Games. To ich jest bardzo starsza wersja Pet Simulator, gdzie na starszej wersji na Pet Simulator, tak będą odcineczki i coś tam im. Czemu jest taka starsza wersja? O, no otóż tak, że starszą wersję chciałem zagrać, po prostu szukałem coś, no już mam tam coś Pet Simulator, już tam zapomniałem, wiecie czym, i dzisiaj będziemy grać w Pet Simulator po prostu, tak, no, na starszej wersji dzisiaj. Dzisiaj będzie no moja nowa seria, starszy Pet Simulator, jakby tak, no, to mi się bardzo podoba ta starsza wersja, jajka kosztowały no, 360, ok. I ta nowsza wersja była fajna. No nigdy nie grałem nią, ale chcę spróbować po prostu zagrać. Po prostu dzisiaj zagramy sobie, no jakby tak, no od Big Games. Nie wiem, to chyba miałem powiedzieć, to Pet Simulator 2 chyba się nazywa, tak. No chyba tak się nazywa, Pet Simulator 2. Ok, nas nice. I mam 32 siana. Dzisiaj postaram się wyfarmić się lepiej, tak. Dobra, i to. Dobra, 36 mamy siana. I tak no. I tutaj sobie będziemy grać na różnych tutaj mapkach. Jeszcze tutaj zobaczę, czy to są jakieś tu mapki. Chyba będą jakieś, albo nie będą, nie wiem. Po prostu będzie nowy odcinek, nową serią na Robloxie. I no i tak no. I tutaj zobaczymy, czy tutaj są jakieś nowe wysepki. Tak. No, na wysepeczki. Po prostu cię zobaczymy. Starsza wersja o armaty jakieś tu mamy. Po prostu mogą być tutaj na starszej, chyba to była taka starsza wersja, bym powiedział. Pet Simulator. A jak to było się tradować? A, trading mamy za VIPy. O ty panie, nieładnie. Kurde no. Trading mamy kurczę za VIPy. <clears throat> Szkoda, że za VIPy. No, ale tutaj będę musiał sam tutaj dać radę i po prostu zagramy na taką podróbeczkę, nie wiem, jak to powiedzieć, od Big Games to jest trochę taką starszą wersję, nie wiem, jak to powiedzieć, starsza taka podróbka, no nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, jak to mam na to powiedzieć, tak, nie, no nie wiem, tak, no nie wiem, tak, nie wiem, po prostu starszą wersję gramy, albo podróbki, nie wiem. Po prostu są jakieś tu wysepki, no i no jest jakaś no katapulta, no i po prostu, o widzicie sami, starsza wersja chyba, bo piesek jest taki stary i po prostu wolę sobie wybierać po prostu słodziutki. O, tutaj skrzynki robią, pyk, pyk.
Ciekawe, czy może, o, żeby też wysłał sobie. Cyk, cyk, cyk. On mi tam robi. Cyk, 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 cyk. I po prostu będę grał na starszej wersji Pet Simulator. I po prostu, o, wolę już takiego okienko. Po prostu mogłeś o, tyle petów. Jest za mało. No, być trochę mało petów, ale spokojnie. Trzeba kupić tylko VIP i tak dalej. Szkoda, że tak jest mało miejsca. Tylko na 4 VIP, ale może się potem rozwinąć, nie wiem. No to potem chyba to się tak się rozwije w tym Pet Simulator. Okej, nice. O, mamy dobrą kasę, nice. Dobra, chodźmy dalej jeszcze. O, po to jeszcze chodźmy. Piasek to się rozwali. A my po prostu idziemy tu. Po czemu? Po prostu będzie jakiś nowy update, nie wiem jaki. I po pierwsze, mnie to interesuje jedna rzecz. O, gościu, tutaj ma trochę, tutaj mamy petów, ale czemu to jest bardzo mało? I jeden pet, takie peciki kosztują aż 60 coinów. Gdzie jest oferta na nowy pet? <coughs> Tak, przepraszam, że tak kaszlę, ale mam... Jestem trochę chory. Przeziębiony jestem trochę. No i po prostu nie mogę tego oglądać, uzyskać, to przesunąć dwa filmy. No musiałem, bo nie straciłem konto. Straciłem konto. Czekaj, czy tutaj pobiegnie. Po prostu straciłem konto. Po prostu no. My chyba będziemy, kurczę, mieć te, jak zawsze, widzowie, tak, to będziemy tylko się rozwijać po prostu. O, tutaj mamy jeszcze, o, tutaj mamy, o, możemy tutaj jak będziemy, o, wow, to ciekawe tu jest takie, że tutaj będziemy mogli upgrade'ować, mieć tu więcej petów, VIP-ów. O, będę mógł na VIP-a zbierać. Chodź, ty to kończ, chodź tu. Po prostu, kurczę, chcę tylko zobaczyć, jak to wszystko działa i tak dalej. Ale jedna rzecz mnie interesuje, że będę mógł na to zbierać. Tak, no, będę po prostu mieć mało, mało będę miał pecików, ale po prostu pierwszy raz w to gram. I po prostu. No i teraz, no i teraz zrobimy sobie farmę.
Nice, nice, nice. No, no, nice, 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 nice. Farmimy sobie, farmimy, farmimy. I ty chyba nazwę, że to Pet Simulator, ja nie wiem. Po prostu, no, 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 po prostu taka podróbka, no nie wiem. No chyba to jest chyba Big Games, tak. No chyba to jest, to chyba jest, no chyba jest, tak, to może być chyba Big Games. Że Big Games zachowało tutaj Pet Simulator, takie starszy Pet Simulator. Do 2021, nie wiem. Mamy 20 expa. Wow, ale mi się tutaj widać podoba ten exp, bo w Pet Simulator też dostajemy, ale widzicie sami, możemy teraz XP tu możemy zbierać, ok. Tutaj mamy jakieś skrzyneczki, tak. I tutaj to nam zabrałeś? O, to zabierz. Tak, i tak, no po prostu ja wolę trochę, to czemu jak to będzie ta wersja się sprawować i po prostu, no i po prostu tutaj będę mógł sobie VIPa zbierać, no na VIPy. Już tu będę mógł sobie zbierać na VIPy. Po prostu jakieś tu VIPeczki, coś tam. Po prostu i tak. A on se niszczy to fajne coś. Macie tutaj bardzo tutaj w dużej formie. No właśnie. <coughs> Przepraszam, że ja tak kaszlę, ale po prostu mnie trochę łapie i po prostu dajcie coś sami. Potem będziemy mogli tutaj trochę dalej mieć 6 petów, trochę szybkości kopania i po prostu update'ujemy sobie te tutaj. I mam tu 4 od ciebie, kochany. Okej, i chodźmy jeszcze rozwalić jakąś grubszą skrzynię z pety. O, za 1000 sobie rozwalę. I po prostu chcę, żeby było coś fajnego, nowa seria z Robloxa czy coś tam, bo po prostu, bo tak sobie myślę, nowa seria z Robloxa chcę zrobić czy nie? I po prostu tak, no sobie zrobiłem. Po prostu, okej, ten sobie rozwali takie coś i po prostu nie chcę, no, to mam pieska, bo to jest pierwszy mój pecik. Po prostu może jeszcze tego będę jeszcze rozwalał. O, to sobie rozwal. Spokojnie, gościu, rozwal sobie. No i po prostu dzisiaj będę se farmił. Tak, dzisiaj sobie pofarmię, a może jutro zrobię jakiś opening, nie wiem. Pet Simulator 2, nie wiem. O kurde, strzelił ktoś tam. Tak, i tutaj chyba w jakimś odcinku będziemy tam gdzieś daleko. O kurde, gościu strzelił. <coughs> Przepraszam za mój kaszel, ale po prostu mam kaszel i takie inne. Po prostu, no, mam kaszel po prostu trochę, trochę katarku. No jak człowiek normalny ma trochę katarku, kaszlu, kataru i kaszlu.
Okej, dawaj, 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 peciku. Ty dasz radę, rób jak szybko. No, jak coś to Kiku, dobrze też Kiku, czemu grasz w podróbę? Zaraz będzie. To nie jest jakby taka podróba po Epic Games. Może Epic Games tutaj chyba tak zachowało tą starą wersję, nie wiem. Gdzieś albo tą starą wersję, albo to zachowało. Albo nie wiem. Po prostu tak, no, po prostu tak zgaduję, że chyba mogło to zachować tą starą wersję. I tak, okej. 15 monet. Jest. I mamy już 3 trzeciego expa. Chodźmy jeszcze to pofarmić. Sobie tak, no. Już mamy coś do blokowania. Tak. Niedługo będziemy mogli uleczyć swoje peciki. I po prostu dać takie extra slots. I po prostu. Okej, nice, nice. I możecie kupić jakiegoś tutaj pecika, bo tutaj niedaleko jest ten sklepik. O, tu, tu, tu. Się idzie po prostu. Tam jest chyba niedaleko, tak. Dobra, farmi sobie. Po prostu dzisiaj trochę też pogram tutaj. I tutaj mamy za VIP. Ale czy my... Przepraszam, że pykło mi się. Nie, gdzie ty to robiłeś? Dobra, może to. Kurde, on wraca. Tak no. I fajnie, dwa tutaj zrobiliśmy, nice. Okej, dawaj. Teraz dajemy, kurczę, mu jakieś mu wyzwanie, że musi do ciężkiego. O, dobra. Mamy 150, jak zaraz tą skrzyneczkę rozwali. Po prostu długa skrzyneczka, nie wiem, czy takiego peta. Okej, to będzie chyba trwać. Albo nie, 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 chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, teraz tu pieniążki rozwal. Ciekawe, czy mogę sobie to schować? Mogę sobie to schować. A nie mogę, bo się nie da. O, po prostu skrzyneczkę farmi. Czy mu się uda, albo nie. Chodź tu, ej, chodź tu. O, chodź tu i po prostu będziemy tu farmić takim gównem, przepraszam. Po prostu mogę tutaj się tradować. Szkoda, no. O, o, o. I tutaj ja będę mógł... Kurczę, nie wiem, czy tutaj będzie... <coughs> Tutaj coś o trade'u mówić, czy coś, nie wiem. O, mam już tutaj zaliczone, że mam, tutaj możemy sobie update'ować swój na przykład level. Czemu level, to już mówię. W levelu, tak już się, że trzeba update'ować swoje levele. I dalej. O, kolejny exp.
Nice, nice. Ile zrobiliśmy? 4. No jest 160. Ale chcę jeszcze, kurczę, zrobić sobie do nowych jajek. Dzisiaj tak, no. No wielkie chyba do kuźwa tutaj się nadawać, widzowie. Wszędzie. Może my się kichnę. No jeszcze tutaj mogę tutaj nic zrobić. Tak, no bo pierwsze jajko kosztuje za 360. No to trochę nie fajnie. Bo 100 mi 108 brakuje. 350. Ale widzowie zawsze mogli dawać na przykład, no, na przykład za 100. Czemu kurczę za 100 już mówię? Za 100 lepiej dawać. Nie za więcej. Okej. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się, dajcie suba, lajka, widzimy się w kolejnym odcinku. Elo.